Bardzo to przypomina te rozmowy sprzed dwóch lat Zbyszka Chlebowskiego z panem Sobiesiakiem, gdzie w zasadzie trudno było znaleźć słowo, które nie było przekleństwem. Ja wprawdzie znam kilku ludzi, którzy bardzo pięknie przeklinają. Kazimierz Kutz pięknie przeklina, Krzysztof Cugowski z Budki Suflera. To nie zawsze musi oznaczać coś bardzo wulgarnego. Są ludzie, którzy mają talent do przeklinania, ale nie o przekleństwa w tym chodzi. Chodzi o pewną kulturę i o pewien sposób funkcjonowania.
Hektar drzew owocowych mogę wyrwać po jakimś czasie, plantację zniszczyć, ale nie daj Boże nieopatrznie gdzieś posadzę topole koło domu albo kilka modrzewi i potem mam problem. Bo muszę się, y, muszę chodzić do gminy, muszę prosić o wycięcie. Było kiedyś, y, była taka kiedyś funkcja leśniczego lasów prywatnych. Także każdy właściciel jakiegoś zagajnika mógł przyjść i, i tam sobie poprosić o dorady i wyciąć. Dzisiaj musi iść do gminy, musi pomierzyć sam, musi opisać jakie drzewo i tak dalej, a więc jest niewolnikiem własnych lasów.
Wycinania tych drzew, że trzeba po przekroczeniu pewnej średnicy całą masę administracyjnych czynności wykonać. No to jest typowe zadanie dla Komisji Przyjazne Państwo, więc ja bym e, bardzo chętnie tamten wniosek zgłosił. Jeszcze wciąż jestem członkiem, póki mogę, to to zrobię.
Na temat N F Z-u, bo tak mówimy o kościele, mówimy o różnych innych ważnych rzeczach, ale właśnie N F Z, czy to powinno zostać, czy nie wiem, czy powinniśmy na przykład tak jak na przykładzie niemieckim podzielić N F Z na parę innych instytucji? Dziękuję.
Jeszcze ostatnie pytanie.
Dzień dobry, Witek Kuberka. Halo. Chciałem zapytać się o obecne, znaczy o przyszłe ewentualnie rozwiązanie odnośnie I P N-u, jak Państwo zapatruje i sprawa lustracji. Czy to będzie dalej tak przebiegało?
Mam pytanie w sprawie kultury. Słychać mnie teraz lepiej? W sprawie kultury.
My tu gadamy, a tam Straż Miejska szaleje.
Żeby jeden procent był przekazany na kulturę. Chciałam się zapytać, czy jest szansa, żeby było po prostu więcej i jak dobrze rozporządzać tymi środkami? Ponieważ na przykład y, taka instytucja jak ZAiKS jest totalnie skostniała i y, jak mam własną firmę i niestety mam przyjemność współpracować z ZAiKS-em, to jest po prostu paranoja to, co tam się dzieje.
Kiedy będzie statut partii, i założenia jakieś programowe.
Tak, jeżeli chodzi o...
Nie, to, to istotne dla mnie.
No, ja za chwilę powiem, jeżeli chodzi, może zacznę w ogóle od tego. Statut partii będzie w poniedziałek wywieszony na stronach ruchu, także wystarczy wejść na stronę, tą, o której już mówiłem, w w w kropka ruch poparcia palikota kropka p l, będzie propozycja statutu. Myśmy się tak umówili, że ten statut, który został zarejestrowany przez sąd, a był on wynikiem kompromisów i nacisków ze strony sędziego, żeby to zakończyć jak najszybciej. Już nie chcieliśmy tego przedłużać, więc się zdaliśmy na te rekomendacje. Poprosiliśmy struktury w skali całego kraju, żeby wytypowały po jednym prawniku regionalnym do takiego zespołu, który zaproponuje poprawki w imieniu regionu. I spłynęło bardzo dużo takich poprawek ze wszystkich regionów, także i tutaj stąd. I ten zespół kończy właśnie pracę. On kończy pracę i przedstawi taki nowy statut, który byśmy chcieli poddać pod głosowanie. Jeżeli chodzi o kapelanów wojskowych, no oni w ogóle nie powinni być płaceni z budżetu państwa, tylko powinien Kościół płacić za kapelanów. To już mówiłem o zmianach finansowania Kościoła katolickiego. Dotyczy to tak samo kapelanów. To jest właśnie element tego kosztu funduszu świadczeń kościelnych. Tam jest ten miliard. Ten miliard to między innymi pensje dla tych kapelanów. I oczywiście jest kuriozalne, że nie ma jednostki, a jest kapelan i jest wciąż opłacany. No to jest absolutnie kuriozalna sytuacja. Jeżeli chodzi o Narodowy Fundusz Zdrowia, powinny te Narodowe Fundusze Zdrowia być rozbite i konkurować między sobą. Brak tej konkurencji jest niedobry, niezdrowy, powoduje złą obsługę, drożyznę właśnie i, i brak, brak konkurencji. To tylko tyle na tą jedną kwestię, bo o całej służbie zdrowia to by trzeba z godzinę pogadać. Jeżeli chodzi o I P N, nie sprawdził się I P N, stał się przedmiotem walki politycznej i powinna być albo likwidacja I P N-u w obecnej postaci, przekazania tych archiwów do archiwów państwowych, do pracy czysto właśnie naukowej, albo jeśli nie likwidacja I P N-u, no to kompletna zmiana formuły. Ja się opowiadam za likwidacją I P N-u i przekazaniem tego do, do archiwów. Jeżeli chodzi o jeden procent na kulturę, my wydajemy prawie dwa procent na armię. W tym roku wydamy dwa miliardy na misję w Afganistanie. I jesteśmy traktowani jak kompletne dupki przez Amerykanów. No po dwudziestu latach, kiedy Amerykanie nie mają wiz, my musimy, nasi ludzie giną w Afganistanie i w Iraku. Nie dostaliśmy ani taniej ropy, ani tarczy antyrakietowej, ani armii zmodernizowanej nie mamy, ani kontraktów na odbudowę Iraku, ani offsetu w Polsce i nawet tych głupich, beznadziejnych wiz nam Amerykanie nie znieśli, a jak nas traktują, jak się z nas wyśmiewają, to wyszło w tych depeszach e, dyplomatów amerykańskich. Wycofania polskich wojsk z Afganistanu i zmniejszenia wydatków na e, armię. Wydajemy w tej chwili dwadzieścia pięć miliardów na armię.
Wtedy, kiedy dwa wilki i owca głosują, co zjedzą na obiad. Wolność jest wtedy, kiedy dobrze ozbrojona owca podważa wynik głosowania.
Dużym zaskoczeniem dla mnie struktury nawet na poziomie powiatowym. Ja się spodziewałem, taki miałem plan, że do końca tego roku uda się powołać struktury wojewódzkie ruchu. No a w Polsce Zachodniej, między innymi tutaj na Dolnym Śląsku, Ziemia Lubuska, Zachodniopomorskie, na Śląsku, schodzi to na poziom struktur powiatowych. Więc marihuany w polityce. Przyznam się, że Palikota nie jest łatwo, ale gdzie Palikot skreślił Palikota. Przyjęliśmy właśnie taką zasadę, że ja nie biorę tych Oni się na początku
Dziewczyny, samochód tam stoi, już idę. Poczekajcie chwilę, muszę do Bogdana podejść.
To są? Okej, okej.
Nie było zamieszkania. Trzeba to będzie od lustra?